Sześć najbardziej zniszczonych miast podczas drugiej wojny światowej. sześć. Hamburg. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku podczas operacji Gomorra Hamburg bombardowało trzy tysiące alianckich bombowców, niszcząc swoimi bombami około sześćdziesiąt pięć procent zabudowań miejskich, pozbawiając przy tym około miliona mieszkańców dachu nad głową. pięć. Hiroshima. Po zrzuceniu przez Amerykanów bomby atomowej destrukcji uległo siedemdziesiąt procent zabudowań miasta, grzebiąc w swoich ruinach około sto tysięcy ludzi. cztery. Drezno. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku alianci spopielili miasto bombardowaniami dywanowymi, niszcząc je w siedemdziesięciu pięciu procentach i tworząc prawdziwą burzę ognia o temperaturze tysiąca pięciuset stopni. trzy. Manila. Podczas walk Japończyków z Amerykanami w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku obie strony doprowadziły do zniszczenia miasta aż w około osiemdziesięciu procentach, zabijając przy tym około stu tysięcy mieszkańców. dwa. Stalingrad. W czasie Bitwy Stalingradzkiej, walcząc o każdy budynek, bombardując miasto z powietrza, zniszczono je w około osiemdziesięciu procentach, przy czym zginęło milion jego mieszkańców i żołnierzy. I numer jeden. Warszawa. Od bombardowań w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do systematycznego zniszczenia w czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym miasto zostało zniszczone w około osiemdziesięciu pięciu procentach, głównie w czasie Powstania Warszawskiego, podczas którego Niemcy postanowili zetrzeć miasto z powierzchni ziemi.